trzynastego czerwca bieżącego roku pomiędzy miastem Jasłem i Kinetic Spółka z o o, autoryzowanym przedstawicielem producenta autobusów Karsan w Polsce, podpisano umowę na zakup sześciu autobusów elektrycznych w ramach projektu Zielony Transport Publiczny w Jaśle. Umowę w imieniu Jasła podpisali Adam Kostrząb, burmistrz miasta Jasła, oraz Jacek Borkowski, skarbnik miasta Jasła. Ze strony firmy Kinetic Slaven Wchorski, członek zarządu. Zawarcie umowy jest wynikiem rozstrzygniętego zamówienia publicznego pod nazwą Zakup sześciu autobusów elektrycznych w ramach projektu Zielony Transport Publiczny w Jaśle, sfinansowanego ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Łączna wartość projektu to blisko dwanaście milionów złotych, a cała inwestycja to ważny krok w kierunku ekologii i zrównoważonego rozwoju miasta. W podpisaniu umowy uczestniczyli również pani Handenur Kirisoglu, regionalny dyrektor sprzedaży Karsan Automotive, oraz Piotr Bewziuk, dyrektor sprzedaży firmy Kinetic. Dzięki inwestycji Jasło dołącza do miast, które dążą do stworzenia przyjaznego dla środowiska systemu komunikacji publicznej, zmniejszając negatywny wpływ transportu na jakość powietrza i komfort życia mieszkańców. Jak podkreślił burmistrz miasta, Jasło będzie pierwszym miastem w Polsce, gdzie Karsan dostarczy elektryczną wersję autobusu e-Atak.
Dzisiejsze podpisanie umowy na dostawę sześciu fabrycznie nowych autobusów elektrycznych to jest niewątpliwie kolejny krok do tego, aby zmieniać nasze najbliższe otoczenie i komfort przede wszystkim życia mieszkańców. Jest to pierwsze sześć elektrycznych autobusów w taborze miejskiej, naszej miejskiej spółki. Zobaczymy, czy będzie możliwość, aby pozyskać następne. Niemniej bardzo jestem ciekaw, jak to rozwiązanie zostanie przyjęte. Mieliśmy tylko testy, co prawda nie tego modelu, ale inne i było dość duże zainteresowanie też wśród mieszkańców tego typu rozwiązaniami. Cały projekt niebagatela, jedenaście milionów złotych, łącznie z infrastrukturą towarzyszącą, czyli całe strefy ładowania. Bardzo się cieszę, że to mnie przyszedł w udziale już kontynuacja i pewnie finalizacja całego tego przedsięwzięcia. Jest duże zaciekawienie, wiele osób mnie pyta, jak to będzie wyglądało, funkcjonowało. Tutaj nieśmiało podpytałem pana prezesa i wiem, że można podpatrzeć na przykład w Gdańsku albo w, w Nałęczowie. Bardzo podobne autobusy, troszkę inny model, ale ta sama technologia, ten sam producent, więc one już są, jeżdżą. Ten model konkretny akurat będzie, jesteśmy pierwszym miastem w Polsce, w którym ten konkretny model będzie jeździł, z czego się niezmiernie cieszę.
Przedstawiciele Kinetic są przekonani, że nowoczesne, ekologiczne autobusy e-Atak szybko wpiszą się w krajobraz Jasła i zyskają aprobatę mieszkańców, którzy chętnie korzystać będą z nowoczesnego taboru.
Dla nas bardzo ważne z wiele powodów. Pierwszy i najważniejszy może, bo to są pierwszy atak autobusy elektryczne w Polsce. Atak jest znany w Polsce, istnieją takie autobusy diesla, ale pierwsze elektryki będą właśnie w Jaśle. To jest z drugiej strony jeden od najlepszych sprzedawanych pojazdów elektrycznych Karsana i jest to jeden jakby najbardziej popularny pojazd w domenie M I D I. Dlaczego dla nas jest ważne? Dlatego, że my jesteśmy od niedawna przedstawicielem Karsana na Polskę i cieszymy się sukcesem. Także widać, że i ci, którzy zostali już wprowadzeni na rynek, i ci, którzy teraz uczestniczymy w przetargach, są no, dobro odbierane z, z różnych powodów i cieszymy się z tego powodu i dlatego jest bardzo ważne właśnie, że już teraz pierwsze ataki będą.
Jak szybko możemy spodziewać się tych autobusów u nas?
Już tak naprawdę projekt jest uruchomiony. Oczywiście czekaliśmy na, na, na formalności podpisania umowy, że możemy prze, przejść do e, lokalizacji, znaczy takich, takich szczegółów jak kolorów, kolory pojazdu i tak dalej. I chcemy pod każdym, każdym względem zakończyć to do końca roku, jak jest możliwe, żeby do końca roku te autobusy były. Może na święta, żeby może już nowi, nowi elektryki były w Polsce, oczywiście, mając nadzieję, że wszystko będzie tak jak trzeba.
Producentem autobusów jest firma Karsan, którą reprezentowała podczas podpisania umowy dyrektor sprzedaży.
Podpisaliśmy dzisiaj umowę na zakup autobusów i rozmawiamy z wykonawcą, z firmą Karsan, która będzie produkowała te autobusy dla miasta Jasła, i zapytam o plany na przyszłość tej firmy w Polsce. Can you tell about your plans for the future, your company Karsan in the Poland and maybe in the Jasło?
Okay, first of all, maybe I can introduce myself. Hande Nur Kirişoğlu. I'm a regional sales manager in Karsan Automotive.
Bardzo cieszę się, że ta firma rozrasta się między innymi w Japonii, produkują i teraz trafili do Polski. Będą te autobusy produkować dla Polski. Oczywiście bardzo jest ważne to, że no, autobusy elektryczne tak naprawdę są przyszłością i że się pojawiają i, i cieszę się bardzo z tego, że mogła uczestniczyć w dzisiejszej podpisaniu umowy. No i to jest także dla nich bardzo ważny dzień.